Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie w popołudniu Studio Silesia dwadzieścia cztery, a moim i Państwa gościem jest panna Anna Majer. I teraz Pani Anno pozwolę sobie wyliczyć. Tancerka, pedagog, była wicedyrektorka bytomskiej baletówki, choreograf, reżyser. Wszystko?
Tak, tak.
<laughs>
No i, i jeszcze jeżeli, aha, bo to wymieniamy artystyczne działania. I również tworzę różne projekty, współpracuję nad projektami takimi, które są społecznymi projektami i kulturalnymi projektami, bo i też należę do Stowarzyszenia Kobiet Nieobojętnych z Bytomia.
Mhm. Czyli też społecznik, można by powiedzieć.
To jest takie nasze bardzo ciekawe stowarzyszenie bytomskie, które promuje i pomaga kobietom głównie.
To chyba w operze bytomskiej też działa, prawda?
Tak, często tam mamy uroczystości, raz w roku mamy bal, w którym podsumów- jest jakby artystyczne podsumowanie i wybór tych, tych kobiet.
Mhm.
No i od dwóch lat panowie się oburzali, więc raz w roku wybieramy pana w roku, żeby, żeby dla tak, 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 tak.
Mhm. Dla równowagi w przyrodzie. <laughs> Pani Aniu, ja mam takie pytanie, ponieważ niedługo, nie, nie, niedawno została Pani, dostała Pani nagrodę Zasłużony dla Kultury Polskiej. Ja się zastanawiam, czy po tylu latach pracy, tylu latach doświadczeń i, i, i przeróżnych tak naprawdę nagród, taka nagroda jeszcze na Pani robi wrażenie?
No, oczywiście. Jestem w ogóle bardzo, bardzo zaskoczona. Byłam wzruszona, zaskoczona, ponieważ to, to ja w ogóle jakby nie, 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 nigdy nie myślałam o nagrodach. One pojawiały się w moim życiu, ale ta nagroda to jest zasłużony i tak się zastanawiałam, czy, czy to jest prawda, <laughs> czy, czy jestem taka zasłużona. No nie wiem, no bo, bo człowiek ma, wie o sobie dużo więcej niż inni. I tak wie też, że niektóre rzeczy zdarzają się przypadkiem, a niektóre, o które się bardzo staramy, chcemy osiągnąć, się nie zdarzają. Jest taka ocena naszej osoby z zewnątrz, zasłużony, to no jakaś taka bardzo nobliwa i poważna, no ale bardzo jestem szczęśliwa z tego powodu i oczywiście, że robi wrażenie. Zawsze człowiek nagradzany jest szczęśliwy. Mówienie o nim dobrze, czy mówienie ciepło, czy pamiętanie o człowieku, czy nagradzanie, to zawsze jest mobilizacja, to zawsze jest tak wzruszające, Pani Dorotko, że no nie wiem, co powiedzieć, ale naprawdę nawet teraz jak mówię, to jestem wzruszona i bardzo dziękuję.
No ja właśnie widzę, ja właśnie widzę, ale to też ogromna Pani skromność,
Nie, na, to, tak czuję.
to wiemy. Pani Aniu, ja Jakby poruszając się tutaj w, w temacie nagród, chciałabym też wrócić do nagrody, którą była Złota Maska za Kopciuszka, ponieważ e, prawdą jest, że Pani tego Kopciuszka e, wy, wyciągnęła z czeluści po dwudziestu latach i, i, i zaproponowała Operze Śląskiej w Bytomiu.
Tak, ja rozmawiałam z dyrektorem, bo y, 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 Kopciuszek jest uniwersalną opowieścią. Można przełożyć na wiele, teraz zresztą ile filmów było, w których jakby może jest to, ten, ten temat Kopciuszka, no i, ale muzyka Prokofiewa. I, i ja myślę, że tym kupiłam dyrektora.
Mhm.
Że jak, ale do, bo mówiłam o Kopciuszku, mówiłam, ale jak już potem, bo można do różnej muzyki układać, prawda? W Krakowie jest inna wersja. I jak mu powiedziałam, że Prokofiew to dyrektor. I cieszę się, bo ta, ta muzyka to jest, Prokofiew w ogóle to jest
No wyjątkowa postać, prawda?
postać i, i, i osobowość, no i Romeo i Julia, Kopciuszek, to są takie hity.
Mhm, mhm, mhm.
No i dyrektor był, bardzo się ucieszył i mówi, no dobrze, niech orkiestra ćwiczy Prokofiewa.
<laughs> To jeszcze za pana dyrektora Tadeusza Serafina.
A Serafina, tak, o, tak, myślę, że, że po prostu kupiłam go tym, że to muzyka Prokofiewa.
Aha.
To była, no, tak myślę, tak czuję.
Mhm. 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 Pani Aniu, chciałabym zapytać o, to jest takie ogólne pytanie o kulturę, o, o, to, o to, jak kultura się w tej chwili ma. Kontekstów jest tak naprawdę wiele, ale z różnej perspektywy można patrzeć na, na, na tą kondycję tak naprawdę dzisiaj środowisk artystycznych.
Tak. Hmm.
Więc zadam bardzo otwarcie pytanie. Co Pani uważa w tej chwili o śląskiej bohemii, o śląskiej właśnie kulturze? Jak ona w tej chwili wygląda?
Oj, pytanie jest trudne, jak ona wygląda. No to ja mogę powiedzieć tylko, jak, jak ja to czuję. Ja bardzo osobiście odebrałam likwidację Teatru Gliwickiego.
Mhm.
To, że teatr muzyczny, który tyle lat, a wcześniej była to operetka i tam były, współpracowałam chyba parę razy z tym teatrem i jeszcze pamiętam pierwszą moją realizację z reżyserem Słotwińskim, słynnym reżyserem starych Kobry były w, w telewizji i to był takie, taka postać, on właśnie reżyser, a ja byłam szczęśliwa i dumna.
Mhm.
I, i jeszcze tam parę realizacji dokonałam w, w teatrze muzycznym, gdzie była orkiestra, balet, chór, bardzo fajni ludzie, studium przy tym, więc mieli fajny narybek, scena, no I nagle likwidacja tego, mnie, mnie osobiście to bardzo zabolało, bo zbudowanie takiego teatru i całe, wszystkie pracownie, to są lata i ten teatr miał tradycję. Ja, ja rozumiem, że pewnie władze miały swoje tam y, powody, ale o te rzeczy trzeba walczyć, bo już nie będzie teatru muzycznego w Gliwicach, już nie będzie. I ci artyści, ja, ja też rozmawiałam z młodymi tancerzami, którzy tam y, y, mieli swoje miejsce pracy, musieli nagle szukać gdzie indziej, no zżyli się, założyli rodzinę, mieszkali w Gliwicach. To są takie osobiste tragedie, ponieważ ja, ja je niektóre znam, te losy, to mnie to dotyka, mnie to dotyka. Każda likwidacja, czy każde zawirowanie w teatrze, jak, jak, jak we Wrocławiu się też stało, czy w innych miastach, to, to mnie osobiście to bardzo boli. To jest jakieś, to nie wiem, no, przykre, smutne.
Mhm. A proszę powiedzieć, Pani doskonale zna to środowisko baletowe. Mam na myśli w tej chwili szkołę baletową w Bytomiu.
Mhm.
Tak się zastanawiam, czy poziom tych młodych, tak naprawdę dzieci, które przychodzą w tej chwili do szkół, to jest to, to jest to samo, co Pani obserwowała wśród tych młodych ludzi tam x, x lat temu?
Nie.
To pytam też o takie zainteresowanie, czy ono rzeczywiście jest w tej chwili?
Pani Dorotko, to jest, jest zainteresowanie. I jest zainteresowanie, ponieważ teraz w telewizji jest bardzo dużo programów o tańcu.
Mhm.
Jakby zrobiła się moda na taniec, czego wcześniej nie było. Nie było, niektórzy w ogóle, jak mówiło się, że w Bytomiu jest szkoła baletowa, nie wiedzieli, a w ogóle balet, co to jest. Ale teraz jest moda na taniec i te programy robią bardzo dużo dobrego. Bardzo dużo dobrego, mimo że stało się coś niesamowitego, że odebrano wcześniejsze emerytury tancerzom. I tancerze muszą do sześćdziesięciu pięciu czy sześćdziesięciu pracować, no to jest fizycznie niemożliwe.
Mhm.
To jest, to jest niemożliwe.
Nie w tym zawodzie.
Nie, nie, nie w tym zawodzie. Z wielu względów. I dzieją się przedziwne rzeczy. Ludzie kochają taniec, są w szkole baletowej, poświęcają całą emocję, ym, ym, całe swoje życie idzie w tym kierunku.
Mhm.
To już, to się już potem tak kocha, że trudno no, wyrwać to z serca. No a potem okazuje się, że trzeba myśleć o, o zmianie zawodu. Ja znam znowu takie przykre, że, że pewien solista rok przed emeryturą właśnie nastąpiły te zmiany i, i w pewnym, te, w te, pewnym teatrze operowym jest garderobianym, no i chóru, no i to jest...
Mhm, mhm. Czyli chce Pani powiedzieć, że w zasadzie nie ma alternatywy dla tych tancerzy, tak? W momencie, kiedy przechodzą na emeryturę.
Znaczy, znaczy w ogóle nie, docho- nie dochodzą do, znaczy nie, nie ma takiej opcji.
Mhm.
To znaczy, to, Muszą sobie, sobie szukać innego zawodu.
Mhm.
I teraz już to pokolenie, bo wcześniejsze pokolenie zostało zaskoczone tą decyzją, ale teraz pokolenie jest takie, że oni już wcześniej zaczynają myśleć i już, już studiują zaocznie. No i oczywiście powstał piękny program w Instytucie Muzyki i Tańca, który jakby wspiera tych tancerzy, dając im, zresztą zostałam powołana do komisji, żeby oceniać podania tychże tancerzy.
Mhm.
Po iluś latach pracy chcą zostawić, już nie są w stanie tańczyć, czują, że już i zdrowie, i że są młodsi i no to różnie, naprawdę bardzo skomplikowana jest to sprawa.
Mhm. Mhm.
Chcą zmienić zawód i <clears throat> ta reorientacja zawodowa jest trudna.
Mhm. Mhm.
I teraz powstały program doskonały, który jest jakby no, takim programem państwowym w Instytucie Muzyki i Tańca.
No właśnie, powiedzmy, powiedzmy króciutko o tym programie.
Świetny program.
Mhm.
Ten program daje tancerzom pieniądze na studia, na doskonalenie zawodowe. Jest to, są to bardzo duże pieniądze, może dostać, bo nawet do czterdziestu tysięcy można dostać.
Mhm. Mhm.
Tylko trzeba, okre- trzeba faktycznie rezygnować z pracy albo być w trakcie rezygnacji i, i rozpocząć studia. I dostaje się na wszystko, na studia, na opłacenie uczelni, na dojazdy, na hotele. Na, oczywiście trzeba się z tego rozliczyć.
Czyli, czy jest, jest to jakaś szansa, tak, y, dla młodych, prawda?
Niesamowita szansa. To, to jest i, i wśród tych, wśród tych tancerzy, jak czytam te podania i tak dalej, no to, to jest, jest pewną tajemnicą, ale powiem, że, że zaskakujące są zmiany zawodu.
Mhm. Mhm.
Bo jest i pilot, jest i kierowca ciężarówki, jest i fotograf, jest i fizjoterapeuta, jest i pani, która będzie szyła stroje baletowe.
No proszę. Aha.
Przeróżne inne zawody, na które ci ludzie wcześniej nie mieli ani czasu, ani możliwości, bo jak się jest w balecie, to rano wieczór się pracuje i tak naprawdę na nic innego nie ma się czasu, ani siły.
Mhm. A Pani w tej chwili już ma czas dla siebie, proszę powiedzieć?
W tej chwili już tak. Ja w tej chwili już tak, ja już od jakiegoś czasu robię pewne rzeczy dla siebie i właśnie, no ach, ale to ja w ogóle jestem inne pokolenie, inna bajka już w ogóle.
<laughs> Mhm.
Także to, to zupełnie. Natomiast młodzi ludzie teraz mają ciężko. No naprawdę muszą się spinać mocno, myśleć do przodu i, i, i żeby i zatańczyć, czyli spełniać swoje oczekiwania, ale potem przy, myśleć o przyszłości.
Mhm. Mhm. Tak, tak. Y, Pani Aniu, rozmowa z Panią to dla mnie y, wielki szacunek i bardzo za to dziękuję. Nasza rozmowa niestety dobiega końca.
Tak, już. <laughs>
Niestety tak, natomiast y, chcąc jakby optymistycznie zakończyć, chciałam Panią zapytać, ponieważ nagroda, którą którą została Pani nagrodzona, tak powiem, nie trafiła jeszcze w Pani ręce.
Jeszcze nie.
Kiedy to nastąpi?
Prawdopodobnie we wrześniu.
Na początku sezonu artystycznego, tak?
Tak, tak. Myślę, że będzie jakaś fajna okazja, żeby, żeby, żeby odebrać tą nagrodę, ale to decyzja nie zależy ode mnie.
To ja, ja Pani oczywiście życzę kolejnych wielu nagród, chociaż myślę, że Pani, e, Pani już tego nie potrzebuje.
Ja się bardzo dziękuję. Ale dziękuję i chcę jeszcze raz powiedzieć, że jest to miłe i wszystkim osobom, które uznały, oj tu będę się, y, y, za, y, za słuszne nagrodzić mnie za moją pracę.
Mhm.
Bardzo serdecznie dziękuję, bo to jest wspaniała okazja, <laughs> prawda?
Tak jest.
No. Także mi...
E, Szanowni Państwo, moim gościem była Anna Majer, e, zasłużona dla kultury polskiej. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję, dziękuję.